Słuchajcie, drugą fantastyczną rzeczą w tym czołgu jest to, że miał bardzo ciekawy system pneumatyczny, który był wykorzystywany także do rozruchu silnika. W czołgu zamontowane były dwie 5-litrowe takie butle sprężonego powietrza, takie zbiorniki, które w czasie jazdy były dopompowywane. A kiedy czołg był zgaszony, silnik wyłączony, to to sprężone powietrze czekało w pełnej gotowości, aż tutaj kurki zostaną odkręcone, procedura odpalania czołgu zostanie uruchomiona. Słyszycie takie charakterystyczne najpierw odkręcanie tych kurków, potem przy zapłonie jest specyficzne buczenie, wciskany jest guzik rozruchu i taki strzał sprężonego powietrza wspiera akumulatory i dzięki czemu silnik startuje, akumulator jest bardziej żywotny, a czołg może być lepiej i dłużej wykorzystywany w sytuacjach takich bojowych.